Montaż drzwi na ościeżnicy Porta System Elegance. Przed przystąpieniem do montażu należy zgromadzić odpowiednie narzędzia i przyrządy. Będą to młotki, miara, nóż, rozpórki montażowe, uchwyty montażowe, pianka montażowa, płytka dystansowa, klej do drewna, klucz imbusowy, nożyce do uszczelek, wkrętarko-wiertarka, zestaw bitów, komplet wierteł, kliny, silikon, przymiar do zamka, śrubokręt. Dokonujemy pomiaru otworu montażowego. W dwóch miejscach sprawdzamy jego wysokość, w trzech szerokość i w sześciu grubość muru po trzy pomiary z lewej i prawej strony. Sprawdzamy również trzymanie pionu przez ścianę oraz poziom posadzki. Przed rozpakowaniem ościeżnicy sprawdzamy stan opakowania. Odczytujemy informacje znajdujące się na etykiecie opakowania. Do otwarcia opakowania absolutnie nie wolno nam używać ostrych narzędzi takich jak nóż. Może on uszkodzić ościeżnicę znajdującą się wewnątrz. Na blacie roboczym rozkładamy wszystkie elementy ościeżnicy. Upewniamy się, że żaden z nich nie uległ uszkodzeniu. Dostarczone elementy ościeżnicy są już wstępnie złożone bez użycia kleju. Przed przystąpieniem do montażu należy je rozparować. Założoną uszczelkę przed docięciem powinniśmy przesunąć w górę belki. Uszczelka w miejscu zakończenia belki może być zdeformowana. Uszczelkę wystarczy przesunąć o około dwa centymetry. Do obcięcia uszczelki możemy użyć specjalnych nożyc. Czynność wykonujemy po obu stronach belki lewej i prawej oraz belki górnej. W złączeniach narożników belki pionowej i belki poziomej nakładamy niewielką ilość kleju do drewna. Układamy elementy względem siebie pod kątem prostym i zakładamy łączniki listew opaskowych. Następnie w belce pionowej i belce górnej umieszczamy plastikowe łączniki. Elementy ościeżnicy skręcamy wkrętami. Wkręty dokręcamy, zwracając szczególną uwagę na dokładność połączenia listew od strony zewnętrznej. Tę samą operację należy powtórzyć z drugim narożnikiem ościeżnicy. Dół ościeżnicy zabezpieczamy silikonem. Czynność wykonujemy na obu belkach pionowych. Silikonu nie używamy w wypadku podłóg pokrytych wykładziną dywanową. Przed zdjęciem ościeżnicy z blatu roboczego zakładamy na niej rozpórki. Pierwszą rozpórkę umieszczamy w górnej części ościeżnicy. Śrubę regulującą szerokość kierujemy w dół. Następnie odkręcamy oba zaciski spinające rozpórkę z ościeżnicą i przenosimy ją na dół, jednocześnie obracając ją o sto osiemdziesiąt stopni. Tym razem śrubę regulującą szerokość kierujemy w górę. Umożliwi nam to wygodne zdjęcie rozpórki z ościeżnicy osadzonej w murze. Należy pamiętać o pozostawieniu około jednego centymetra luzu pomiędzy rozpórką a uszczelką.
Odstęp ten pozwoli nam na założenie skrzydła, kiedy ościeżnica będzie zainstalowana w otworze. Zakładamy pozostałe rozpórki. Najpierw środkową, postępując tak samo jak z rozpórką dolną. Tym razem nie musimy obracać rozpórki o sto osiemdziesiąt stopni. Na końcu zakładamy rozpórkę górną. Przystępujemy do skręcenia opaski. W złączeniach narożników kątownika pionowego i poziomego nakładamy niewielką ilość kleju do drewna. Układamy elementy względem siebie pod kątem prostym i zakładamy łączniki listew opaskowych. Wkręty dokręcamy, zwracając szczególną uwagę na dokładność połączenia listew opaskowych od strony zewnętrznej. Tę samą operację należy powtórzyć z drugim narożnikiem opaski. Przed włożeniem ościeżnicy w otwór ścianę należy zwilżyć wodą. Osadzamy ościeżnicę i unieruchamiamy ją przy pomocy uchwytów montażowych. Poniżej gniazda dolnego zawiasu wkładamy kliny. Klin umieszczamy również w narożniku przeciwległym do belki, w której zamontowane będą zawiasy. Poziomicą sprawdzamy poziom górnej belki oraz piony belek pionowych. W razie potrzeby korygujemy ustawienie ościeżnicy. Przystępujemy do montażu zawiasów. Umieszczamy zawiasy w gniazdach i przez otwory montażowe wykonujemy nawierty. W przygotowane otwory wkręcamy śruby. W ten sam sposób montujemy drugi zawias. Umieszczamy skrzydło w ościeżnicy, wpasowując zawiasy w gniazda. Pomiędzy skrzydło a górną belkę wkładamy płytkę dystansową. Skrzydło podnosimy specjalnym przyrządem. Przykręcamy zawiasy śrubami, spinając tym samym skrzydło z ościeżnicą. Sprawdzamy ustawienie i przyleganie skrzydła. Na przykręcone zawiasy zakładamy płytki ozdobne do części ościeżnicowej i skrzydłowej. Na korpusie dolnego zawiasu umieszczamy klin. Klin ten uniemożliwi obwieszenie skrzydła w wyniku działających na zawias sił dociskających tę część ościeżnicy do ściany. W szczeliny pomiędzy ościeżnicą a murem wstrzykujemy piankę montażową. Piankę wstrzykujemy punktowo dookoła ościeżnicy. Po zastygnięciu pianki nadmiar odcinamy nożem. Zdejmujemy uchwyty montażowe. Zdejmujemy rozpórki. Do wyfrezowanego rowka w ościeżnicy nakładamy niewielką ilość silikonu. Następnie w ościeżnicę wsuwamy ramę z listew opaskowych. Opaski powinny przylegać ściśle do ściany. Dół ościeżnicy zabezpieczamy silikonem, jego nadmiar ściągamy specjalnym narzędziem. Przystępujemy do założenia klamki. Przy pomocy wzornika wykonujemy nawierty pilotażowe pod korpus klamki. Przed rozwierceniem otworów demontujemy zamek. Zapobiegnie to dostaniu się do środka zamka wiórów i opiłków. Rozwiercamy otwory.
Zakładamy zamek. Zakładamy oba elementy klamki. Od dołu klamki dokręcamy śruby imbusowe dociskające metalowy trzpień. Przykręcamy elementy klamki do skrzydła. Zakładamy szyldy zasłaniające korpus klamki. W celu uzyskania odpowiedniej pozycji szyldu zamka w zamek wkładamy klucz. Przez otwory montażowe przykręcamy szyldy zamka. Szyldy zasłaniamy kapslem ozdobnym. Sprawdzamy poprawność działania zamka, tym samym kończymy montaż.